Ostatni film o tematyce włosów dotyczył, jak zadbać o włosy, tak można powiedzieć, stricte gdzieś pod prysznicem. Tak? Były tam porady odnośnie mycia włosów, były tam porady odnośnie suszenia, były tam porady odnośnie wyczesywania włosów ręcznikiem, czy też osuszania włosów ręcznikiem. A dziś nie tyle co porady, ale najczęstsze błędy podczas stylizacji samych włosów. Czyli w krótkich słowach, wzięliśmy już prysznic i teraz chcemy te włosy wystylizować, no ale często pojawiają się te problemy, o które właśnie za chwilę powiem. Dzień dobry. Bo wie pani co, bo ja bym chciał taką fryzurę i tu już pokazuję pani. Ja bym chciał taką fryzurę. Właśnie to jest błąd numer 1, czyli fryzura niekoniecznie dobrana do twarzy, włosów, no ogólnie jego wyglądu. Bo jak widzicie, ja z przymusu noszę dzisiaj Teslę, ponieważ te włosy już mam niestety nieogarnięte, ale jestem w fazie zapuszczania przez te projekty, które będę dla Was tworzył i najlepiej, powiem Wam szczerze, ogarnia się Teslę. Wiem, że mi nie pasuje, ale jest wygodna. Z drugiej strony, jednak jeśli przychodzicie do fryzjera, do barbera i pokazujecie mu fryzurę, która nie do końca będzie się nadawała na Wasze włosy, bo nie będą one oddawać tekstury, bo są cienkie, lejące się i tak dalej, i tak dalej, no to wiecie, trzeba brać pod uwagę realistyczne możliwości, realność tej wykonania fryzury i przede wszystkim dbania o nią później, bo to, że wyjdziecie od barbera w dobrym, że tak powiem, humorze i będziecie mieli fryzurę idealnie ułożoną, to później może się okazać w domu, że niekoniecznie ta fryzura będzie się łatwo układać, a Wy będziecie dostawać jasnej anielki i białej gorączki. Więc pierwszy błąd, dobierajmy fryzurę do realnych potrzeb i do tego, czego wymagamy, co robimy. Drugi, najpopularniejszy, najczęstszy błąd, który zaobserwowałem, zobaczcie, nawet jeżdżąc komunikacją miejską, może rzadziej, jak jestem w domu w Polsce, to częściej się to zdarza, ale obserwując ludzi mam taki dziwny nawyk, nie jestem stalkerem, broń Boże, żeby po prostu obserwować ludzi i zaobserwowałem facetów jedno. Dlaczego wielu facetów wycina bokobrody? Ja rozumiem, są pewne wyjątki, jak ktoś się goli na łyso, no to nie będzie zostawiał bokobrodów, tylko je goli. Ale panowie, przecież ten element tutaj, ja nie mówię o dalszej części, ale ten element tu, o, w tym miejscu, powiedzmy do tego miejsca albo do tego miejsca można spokojnie zachować. Dlaczego wszyscy, no może nie wszyscy, ale często spotykam się, no powiedzmy sobie szczerze, pewnie z amatorskim podejściem barbera czy fryzjera, który wycina równo z, nie wiem, tutaj czubkiem ucha. Ten bokobrod PKS On nadaje Wam kształtu twarzy, on nadaje Wam kształtu fryzury, dodaje generalnie kształtu całej twarzoczaszki. Więc uwierzcie mi, że tak mały szczegół bardzo mocno może zaważyć na tym, jak fryzura będzie wyglądać, jak Wy będziecie wyglądać. Także pamiętajcie, hashtag zostawmy bokobrody. Panowie, używanie zbyt dużej ilości produktu. Ale jak to zbyt dużej? Karol, przecież logicznym jest, że jeżeli pomada przy jednym dziabie, na przykład mniejszym, nie chwyci, no to dołożę drugi dziab. Na przykład taki, jak tu widzicie. Panowie, te włosy mają swoją, że tak powiem, absorbowalność. Jeżeli nałożymy za dużo produktu, to one oklapną, jak ja to zawsze nazywam, rozjadą się, siądą i wtedy złapiecie odwrotny efekt do tego, co chcielibyście osiągnąć, czyli włosy będą się rozpadać, a często przychodzicie właśnie z tym pytaniem, dlaczego używam takich produktów, to, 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 to. A ile tego używasz? No raczej taki jeden duży dziab. Pamiętajcie, lepiej wziąć, ja to zawsze powtarzam, trzy mniejsze, <laughs> znaczy nie liczę tego palca, trzy mniejsze niż jeden taki ogromny, bo przy takim jednym ta fryzura może się rozpaść i będziecie cały proces zaczynać od nowa. Lepiej dziabać po troszeczku i dokładać, niżeli brać tego, więc nie używajcie, nie wybierajcie zbyt dużo produktu z puszki. I płynnie przejdziemy do kolejnego punktu, bo akurat mogę nazwać to kremowo przejdziemy do kolejnego punktu, bo cały czas trzymam tego dziaba na ręce. Ale odłożę część do puszeczki elegancko. I panowie, prosta sprawa. Wzięliśmy sobie tego dziaba, przykładamy go tu, bo najczęściej go przykładamy tu. I co z nim robimy? I zaczynamy nakładać na włosy, tak? Nie. Zobaczcie, ile produktu zostało nierozprowadzone i nierozpracowane na ręce. Emulsyfikacja. Praca z produktem. Zobaczcie, magia się zaraz będzie działa.
A few moments later.
Proszę bardzo. Produkt jest sam w sobie biały, ale generalnie przy wielu produktach tu na dłoni nie powinniście widzieć żadnego jakby koloru osadu, tylko i wyłącznie sam produkt roztarty. Pracujmy z produktem, rozetrzyjmy ten produkt, te 30 sekund nawet, 20, zależy, jak jest woskowy to dłużej, jak jest wodny to krócej, ale nie to, co pokazałem na początku, te 2-3 ruchy, bo wtedy właśnie w jednym miejscu, gdzie ten największa ilość będzie nałożona, będzie idealnie fryzura, wiecie, ściaśnięta, a w innych miejscach niestety nie. I automatycznie przechodzimy do kolejnego punktu.
Stylizacja włosów po czubkach. O tak, tu sobie wystylizuję. Tu sobie zrobię. Wejdźcie tymi rękoma we włosy, głęboko, we wszystkie kierunki. Zobaczcie, ja nic z tymi włosami tak naprawdę teraz nie zrobię. O, ale ciekawa fryzura wyszła. Nie wiem, na jakiegoś kurczę bohatera z kreskówki. Ale wjechałem już tym produktem we włosy i teraz mogę sobie je wystylizować, bo produkt jest wszędzie. Jest przy cebulce, jest po nasadzie rozciągnięty do samego czubka i idealnie będzie rozkładał siły tego produktu, tej pomady na każdy milimetr, nazwijmy to, włosa. Wejdźcie tymi dłońmi, popracujcie, nawet te resztki produktu gdzieś z boków, jak macie jeszcze zgarnijcie, dajcie i tak dalej. Jakie są techniki? Bo też mam pytania. Czy stylizować od przedziałka i później włosy, czy chaotycznie tu i tak dalej. Ja osobiście przy sideparcie, przy slickach, przy innego rodzaju fryzurach zawsze stosuję technikę. Najpierw suszę z prestylerem, później tak jak przed chwilą chaotycznie nakładam ten produkt, głęboko dochodzę do skalpu i wtedy zaczynam sobie stylizować. Po to te produkty, te pomady mają w sobie z różnego rodzaju woski, żeby opóźniły, oleje, żeby opóźniły, żeby to nie chwytało od razu jak typowa klasyczna pomada wodna. Oczywiście, a nawet klasyczny Reuzel Blue czy niebieska świnia, klasyczny wodniak i tak Wam daje czas na restylizację. A, i panowie, bonusowy taki błąd, który zauważam często, dlaczego te włosy dobrze nie wyglądają? Bo ciągle w nich grzebiecie. To co 2-3 minuty, tu poprawiam, tu poprawiam i tak dalej. Wystylizuj i zostaw. Oczywiście, że jest tam jakiś element taki, gdzie będziemy musieli przestylizować włosy, poprawić, nie wiem, z wiecznego dworu, teraz akurat są takie pogody, przyjdziemy, gdzieś tam poprawimy, ale nie co 2 minuty, Boże, w restauracji gdzieś ktoś się co chwilę tak to poprawia i tak dalej. Wiecie, dlaczego te włosy są później przetłuszczone? Właśnie dlatego. W momencie, kiedy dużo w nich grzebiecie, aktywujecie, bo też mówiłem o tym, że no wiecie, masaż głowy i tak dalej, aktywuje te substancje, które są odpowiedzialne za nawilżenie, odżywienie włosów. I w tym momencie zobaczcie, jak macie tak zwany no pomade day, nie używacie żadnej pomady, jeżeli będziecie w nich grzebać, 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 to wieczorem będziecie mieli tłuste włosy, bo ten transfer, transport tych substancji jest przyspieszony. Panowie, wystylizujcie, uczeszcie, wyczeszcie i zostawcie. Od czasu do czasu poprawcie, ale nie grzebcie non-stop tymi łapami. Zostawcie te ręce na coś innego, przydają się do czegoś innego.
Myślę, że te elementy, które wymieniłem, te zachowania, te triki, te poprawki wpłyną na stworzenie waszych fryzur lepszych, bo przecież włosy to, jak zawsze mówię, nasza wizytówka. Ja dzisiaj, no Tesla, przygotowuję dla Was film odnośnie Tesli, bo powiem Wam szczerze, 2020, 2021 i 2022 to powrót na salony fryzur klasycznych z lat 90., z których kiedyś, jeszcze myślę, że z 5-7 lat temu, ludzie się może nie śmiali, ale drwili, a w tym momencie jest to powrót klasyków, wjazd po prostu, lata 90. wchodzą jak nóż w masło, wchodzą, trzymają jak Jehowy klamkę, więc powiem Wam szczerze, że no, trzeba po prostu zrobić film o middle parcie, o Tesli i jego odmianach, jak stylizować, bo mam na tyle długie włosy, że jak widzicie mogę sobie zrobić takie logo McDonalda, a mogę po prostu je, jak mi przeszkadzają, zaciągnąć do tyłu i wtedy elegancko siedzą takiego slika. I mam na tyle już duży dystans do siebie, że jeżeli nawet ktoś idzie, ej chicken, ej wyglądasz jak kurczak, ej wyglądasz jak bareczek sobie jak miłość. No tak, wyglądam. Mi to całkowicie nie przeszkadza, czego i Wam życzę. Ja mam na imię Karol, Wy jesteście na kanale Dla Gentlemana. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć. Pa!